Hej kochani, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jestem Shorheim, a to jest kolejny odcinek God of War'a. Po takiej króciutkiej przerwie... Jezus Maria, nie miało być tak. Po takiej króciutkiej przerwie, bo wczoraj odcinka nie było, ale potrzebowałem takiej, wiecie, takiego jednego dnia na odetchnięcie. Wracamy, wracamy z serią, lecimy dalej z naszymi przygodami. Dziś chyba zajmiemy się wątkiem głównym, czyli zdobędziemy czarną runę ze skarbca Tyra. Dobra, to się bawiliśmy ostatnio, to się muszę sobie przypomnieć, nie? Bo mnie nie było przecież. Ale dobra, moi kochani, lecimy, lecimy, lecimy. Co my tu mamy? Czy możemy znaleźć coś? W ogóle, mm, przeglądając cele, które mamy w dzienniczku, odkryłem, że wykonując zadanie, ym, w którym musimy znaleźć szczątki Gullveig, czyli ta przysługa dla ducha, dostaniemy szczątki Tyra i przepis na... Schemat, nie przepis. Schemat na napierśnik. Także zajebiście, będzie wykuwane za niedługo, będzie wykuwane, moi drodzy. Dobra, schodzimy niżej, lecimy chyba robić fabularkę. Ostatnio były poboczniaczki. W poprzednim odcinku bodaj żeśmy wyszli z piekła, więc odkryli, dostaliśmy te, właśnie te ostrza chaosu. Czemu się to tak błysło? Nie mam pojęcia. Także myślę, że spoko będzie. O, młody się aż elektryzuje. Moi kochani, jak wam mija dzionek? Mam nadzieję, że nie za dobrze. W dalszym ciągu, że będę mógł coś na to poradzić. Że się będziecie dobrze bawić, że wam się buźki uśmiechną, jak będziecie słyszeć moje głupie pierdolenie.
A widzisz? Łódź jest na brzegu. Coś faktycznie
Kurwa. Fajnie będzie. Co się stało? O, woda trochę opadła. Dziwne.
Wsiadaj, wyciągnę ją.
Bardzo dziwne.
Ucichłeś. Nie czujesz się lepiej? Hmm?
Chyba.
Co to znaczy chyba?
Wiem, że słyszałeś moją rozmowę z Freją. Myślisz, że rozumiesz, ale się mylisz.
Dobrze.
Czemu nic nie mówisz?
Jestem przeklęty, tak? Jestem słaby, bo nie jestem jak ty.
Nie, głupcze.
Nigdy nie byłem taki, jak chciałeś. Ale po tym wszystkim myślałem, że będzie inaczej.
Oczywiście, że będzie.
Nie wiesz wszystkiego, chłopcze.
W ogóle rękojeść, to jest, moja, moja rękojeść to jest taka żaba, widzicie to?
Nie. Ale teraz przynajmniej znam prawdę.
Prawdę.
Oj, chłopcze.
Prawda. Jestem Bogiem, chłopcze. Z innej krainy, daleko stąd.
Gdy tu przybyłem, postanowiłem żyć jak człowiek. Ale tak naprawdę urodziłem się Bogiem. I ty również. Chłopcze, nie masz nic do powiedzenia?
Tak coś czułem, tato.
Um, czy mogę zmienić się w zwierzę?
Czy możesz zmienić się?
Co?
Nie. Nie, nie wydaje mi się.
Czy mogę zmienić się w zwierzę? Tato, zawsze chciałem być piżmakiem.
Jestem Bogiem. Mama wiedziała?
Kuną jenotem.
Też była boginią?
Nie. Była śmiertelniczką, ale znała prawdę.
Jestem Bogiem.
Żeby ci soduwa nie odbiła, misiu.
Czemu dopiero teraz mi to mówisz?
Chciałem ci tego oszczędzić.
O.
Bycie Bogiem bywa nieustającym pasmem bólu i smutku. Nasze przekleństwo. Hm.
Co dokładnie potrafię robić? Mogę latać? Być niewidzialnym? Nie. Czuję się jak Bóg.
Nie wiem, jakimi mocami dysponujesz, ale z czasem dowiemy się.
Ciekawe, czy będziesz miał tak jak ojciec? Będziesz potrafił być wkurwiony na maksa!
A może mógłbym zmienić się w wilka?
Możesz spróbować mnie zaskoczyć.
Ej, to by było kozackie. Ej, spróbuj zmienić się w wilka.
To dlatego słyszę czasem głosy? Ty na pewno nigdy ich nie słyszałeś?
Ej, a może... Może to ma...
Nie tak jak ty.
Nic dziwnego.
Halo.
Każdy Bóg jest inny.
Więc może nie będę siłaczem, ale zyskam jakieś inne moce.
Już je masz, chłopcze. Pokaż mi drugiego młodzieńca z taką smykałką do języku. A kto wie, jakie inne talenty chowasz w zanadrzu.
Więc wiedziałeś od początku.
Owszem, ale poznałem w życiu wielu bogów.
Ja właściwie też.
Ojca i tego, którego zabiliśmy, nie?
Kto jeszcze wiedział, że jestem Bogiem? Na pewno Freya, Brok i Sindri?
Nie muszą tego wiedzieć.
Baldur! Czy on wie? Czy dlatego nas szuka? Znałeś go wcześniej?
O wow, jak tu jest mało...
Po raz pierwszy zobaczyłem Baldura w dniu pogrzebu twojej matki.
Wody.
Taka jest prawda.
Ej, nie musimy od razu wracać do skarbca Tyra, prawda?
Wąż sobie tam sieci.
Przecież jesteśmy bogami. Możemy robić, co chcemy, nie? Co najbardziej chciałbyś teraz zrobić?
Pokażę ci.
Czyli co? Czyli ja jednak powinienem robić jeszcze poboczniaki? God damn it.
God damn it. W ogóle gdzie? Afla? A, a, Alfheim? Czemu Alfheim? Midgard, no właśnie. Eee, pararapa, pararapa. Co my tu robimy? Hmm? Wyspa Śmierci, zapomniane jaskinie. Kurde. A może zrobimy te szczątki jeszcze chwilę, na chwilę, co? Let's go. Skoro ci chcą robić poboczniaki, to niech będzie. Zrobimy poboczniaki.
Mimir, możesz skończyć tamtą historię?
Zbliżaliśmy się do końca opowieści o Skadi, która odkryła, że została oszukana i zabiła własnego ojca.
W ogóle mam nadzieję, kochani, że z dźwiękiem będzie wszystko dobrze, bo
To było smutne.
Ano, giganci nie doczekali się zbyt wielu szczęśliwych zakończeń.
ostatnio miałem takie delikatne problemy, ale wydaje mi się, że już będzie git, chociaż no, może być różnie. Jaki on jest porośnięty ten wąż w ogóle, nie wiem, czy widzieliście tam.
Usiądziemy na tej plaży?
Tak. Tam w rogu, nie wiem, czy widzieliście. Zapomniane jaskinie. Duchu.
Bodvar, Frimund, Erik.
Wszystko w porządku?
O Boże, muszę z nim porozmawiać.
Nie, synu. Mój dobytek jest pod wodą.
Oni wszyscy nie żyją.
Moi ludzie utonęli, a jednak ich ciała w dalszym ciągu przemierzają plażę.
Wyrżniemy ich, nie przejmuj się.
Sługi Hel, pełno ich w tych stronach.
Byłem kapitanem.
Kapitan zatonął wraz ze swoim statkiem.
Zginęli z mojej winy.
Godne podziwu.
Ale te podłe straszydła kalają ich pamięć. Znajdę sposób, żeby uwolnić ich z tej plugawej postaci. Tego jestem pewny.
Pieski tam są.
Dobra, wchodzimy! Załatwione!
W ogóle, moi kochani, odblokowałem kilka nowych ciosów. Tak w sumie. Tylko nie wiem, jak się ich używa. <laughs> Generalnie, bo nie pamiętam, nie ten, nie, no. No wiecie, no. To było dawno temu, jak odblokowywałem umiejętności. Nie pamiętam. Okej. Dobra, lecimy wyżej. Słyszę dziwne dźwięki w tych jaskiniach. Troszeczkę mnie to przeraża. W ogóle, moi kochani, z, za parę dni, albo już, nie jestem pewien, nie chcę was skłamać, wychodzi gra Stray. Postapokaliptyczna, taka cyberpunkowa gierka, w której sterujemy kotem. I tu się pojawia moje pytanie, czy chcielibyście ewentualnie zobaczyć coś takiego. Może nie od razu po premierze, chyba że udałoby mi się to dorwać jakoś Jakoś, jakoś na dniach, ale...
Te kości tętnią magią.
Ale...
To pewnie Gullveig. Możemy... Możemy to zatrzymać?
Co wy na to?
Może znajdziemy resztę.
Duch cię okłamał, chłopcze.
Skąd to wiesz?
Spotkałem wiele duchów. Wszystkie kłamią.
Ten jest inny. Wie...
Nie wiesz tego, chłopcze. Aha, zabij sługi Hel z załogi kapitana, dobrze.
Mało jeszcze wiesz.
W ogóle myślałem, że to będzie tutaj, a tu się okazuje, że to jest zupełnie inna misja. Dobra, kochani, to widzimy się...
Wulwer!
Gdzie niby? O kurwa. Goddammit.
Uważaj!
Ja to na... Dobra.
Gotowy! Ostro!
Dobra, pozbędziemy się bulwerów. Tak, wiecie, na szybkości. Aż kamieniem! Gnoju!
Uważaj!
Kratos, a może byś wyjął topór na przykład, nie? A bo ja nim rzuciłem! Dobra, nie ogarnąłem. Ja to nad... Jaki skur... Czybyk. Dobra, mamy ich.
Muszę bardziej ci pomagać.
O mój dobry Boże. Kochani, ee... widzimy się na miejscu.
Zaślepiła cię nadzieja, chłopcze.
Dobrze, kochani, ruiny pradawnych. Kolejne miejsce, w którym znajdziemy kości. A.
Przygotuj się!
God damn it. Jebaniutki, jak on kurde strzela.
Musimy się chować, bo z życiem tak średnio. Goddammit. Ja wiem, ja wiem, jak się z nim walczy. Spokojnie, gro. Tylko już kilka razy się przekonałem, że mogę to zrobić prościej. Dobra. Mamy go z głowy. Wyrwij mu głowę, wyrwij mu serce, wyrwij mu cokolwiek, Kratos. Dzięki, Jezusku drogi. Dobra. Co to jest? Pieczęć Sidra ochrony. Spoko. To kryształ życia. Ten też. Topór do ręki. Gdzie są te szczątki? Ktoś mi powie? Kruka słyszę. Gnoju, gdzie jesteś? Tu są szczątki, dobra. Ręka. Tam se siedzi misiek.
Kości Gullveig.
Ej.
Co chcesz jej powiedzieć?
Gullveig?
Matce. Czego jej nie powiedziałeś?
Ja chcę tylko
No zastanów się.
wiedzieć, czy ma się dobrze.
Ona nie żyje, chłopcze.
Wiem o tym... Y... Nie rozumiesz.
Podobnie jak ty.
Tutaj byśmy mogli zrobić ten, ten posterunek elfów, w którym dostaliśmy sromotny łomot od sługów Hel. Myślę, że moglibyśmy się tam wrócić którymś razem, co? I odwdzięczyć się pięknym za nadobne, czy jak to się to tam mówi. Hmm? Brzmi jak plan, no nie? Tak mi się wydaje przynajmniej. Bym się najchętniej czymś uleczył, to by było bardzo wskazane. No ale no, jest jak jest. Chyba nic na to nie poradzimy. Dobrze. Uuu. Dawaj mi ostrza.
Nie myślałem, że coś pokona zarośla Hel.
Haha. Dalej nie skomentowałeś moich ostrzy, misiu. To jest przykre, że młody na to nie zwraca uwagi, nie? Ojciec dostał broń z kosmosu, kurwa, wykutą nie wiadomo z czego.
Ostatnia kość. Możemy zwrócić kości duchowi.
W ogóle z innej mitologii.
Może dotrzyma słowa i...
Wiem, że ona nie wróci, dobra? Wiem. Po prostu... Nieważne. Chodźmy odnieść te kości.
Ehm... No, a on tego nawet nie skomentował. Przykro mi. Bardzo mi przykro, z tego powodu bardzo mi przykro. To było tu, nie?
Tam jest kryształ zdrowia. God damn it.
Uważaj, ojcze!
Dobrze. Op, op, op. W ogóle ja mam wrażenie, że troszeczkę mniej zacząłem mówić ostatnio na odcinkach i martwi mnie to. Martwi mnie to, ludzie. Ludzie, martwi mnie to bardzo. Ty gnojku, kurwa, nie ma takiego chowania się po czym. Bing, bing, kurwa. Jemy no ja, pogonie. Ostrzał osu. Boing, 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 boing. I hadong. Hadoken.
Ruma!
No chodź.
Nieźle!
Boing. Czy jest tutaj gdzieś jeszcze kryształ życia?
Lepiej z tobą nie zadzierać.
Raczej nie. E, raczej nie. Dobra, kochani, rozmawiamy z duchem. Coś o, czuję, że Gullveig okaże się tym. Um, tym, tym, tym wiedźmą taką śmieszną. Masz czachę.
Zebraliśmy resztę szczątków twojej kobiety, duchu. Pokaż magię, jak obiecałeś.
Ach, moja słodka Gullveig znów w całości. Powstań, najdroższa! Zbudź się, o potężna Gullveig!
Erni ukar bithjas.
No oczywiście, że tak.
Mówi, że spełni naszą prośbę.
Dołączycie do swojej...
Zobaczymy ją.
Tak.
Dobra, miałeś rację.
Dobra, zmur się trzeba pozbyć jak najszybciej.
Ojcze, uważaj! Ruma!
Dobra. No nie będzie takie trudne.
Uważaj, ojcze!
O, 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 kurwa, tak średnio bym powiedział, tak średnio. Topór. Hadoken. Hadoken!
Ojcze, uważaj!
O nie! Powiedz, że mam... Dobra, bo już myślałem, że nie mam. God damn it! Czemu ja umarłem? Wskrześ ojca! Wskrześ go! Jep, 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 jep. O nie. Kurwa.
Chwila!
Nie podchodzę, bo jak to kuźwa... Aha, jeszcze nie koniec. Mein Gott.
No dobra.
No bo już myślałem, że ona eksploduje, nie? I temu nie chciałem podchodzić.
Mówiłem.
Ja...
A nie mówiłem?
Ofiara dla Tyra.
Jesteś głupim, naiwnym chłopcem.
A nie.
To również prawda. Ale nie zniechęcaj mi się tu teraz, chłopcze.
E, e, e,
Niech to będzie lekcja.
tak.
Tak jest.
Synu, niech to będzie lekcja. Dostaliśmy ten, dostaliśmy. Tak. Moi kochani, dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, mimo że robiliśmy coś zupełnie innego niż powiedziałem na początku, ale, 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 ale. Wykonaliśmy zadanie poboczne, mamy ofiarę dla Tyra, możemy wykuć napierśnik, jest dobrze. Zrobiliśmy e, dobry uczynek. W pewnym sensie. A jeżeli materiał wam się podobał, to możecie coś po sobie pozostawić. Będę naprawdę bardzo, bardzo wdzięczny. No. Jeszcze jak się uśmiechnęliście, chociaż raz to już w ogóle zostawcie komentarz. Tak, Adam, uśmiechnęłam się, uśmiechnąłem się. No, będę naprawdę wdzięczny. A tymczasem trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem. Hej, hej!